Cześć, witamy w tym odcinku. E, dzisiaj jest u nas Grzegorz.
Cześć.
Grzegorza znacie. Grzegorz przyjechał tradycyjnie na e, geometrię, ale to nie o geometrii, nie o konserwacji i nie o przerabianiu jeepów dzisiaj będziemy rozmawiać, tylko o innej usterce. Kilkakrotnie przez ostatni czas rozmawiałem z Grzegorzem przez telefon e, i był, lekko mówiąc, zniesmaczony z dostępnością części do pewnego samochodu i do pewnej naprawy.
No tak, mamy Nissana Qashqai'a dwa zero benzyna z gazem. Niestety wysypała się...
Może powiemy całą historię, odkąd, od początku jak to auto trafiło, do tego momentu, e, który drugi raz trafił na tą samą usterkę, ale przyczyna była już znana.
No to pff, yy, pierwsze objawy tego samochodu to było wypadanie zapłonu, to było przed wakacjami, chyba w kwietniu. I tutaj właściciel nie wiedział, kiedy były wymieniane świece, co było robione. Yy, jeszcze jedna cewka miała przebicie, wymiana świec, yy, wymiana cewki pomogło i auto jeździło, było wszystko w porządku. Yy, w międzyczasie tam były inne rzeczy jeszcze robione przy tym samochodzie. I teraz no, właściciel zasygnalizował, że jest wypadanie zapłonu, że coś się dzieje z samochodem i ja już stwierdziłem, że tutaj nie będziemy już kombinować ze świecami, bo świece praktycznie mają niewiele przejechane. Cewkę, no to jak podpiąłem komputer, no to sprawdzałem, na którym jest to wypadanie zapłonu. Okazało się, że na drugim i na drugim była założona nowa cewka, ale już ze względu na to, że tutaj, żeby się dostać do świec, to trzeba kolektor ściągać, więc nie bawiłem się już w przekładanie, zamienianie świec, cewek między miejscami, tylko od razu poszliśmy w mierzenie kompresji. Niestety okazało się, że na dwóch cylindrach jest bardzo słaba kompresja.
Czyli nie była równa i dość, że była nierówna, to jeszcze była bardzo słaba.
Bardzo, ale to naprawdę bardzo słaba. Później zrobiliśmy jeszcze próbę olejową, no to się delikatnie podniosło, ale to ogólnie na wszystkich. Ale też no, na tych dwóch, co były kiepskie, no to, no to no tam nie pomogła próba olejowa. Nie?
Czyli czapka z głów, jak to mówią.
Tak, beret został zrzucony. Yy...
A tutaj dla tych, co nie wszyscy siedzą w sloganach mechanicznych, to beret, beret czapka, no to tak, głowica.
Czapka to jest głowica. <laughs> Głowica.
Czyli górna część silnika musiała być zdemontowana.
Tak, no to poszło do rozbiórki, poszła głowica do regeneracji. Niestety koszt naprawy bardzo duży był.
Co się okazało?
Wypalone gniazda zaworowe. Niestety Japończyki nie lubią do końca gazu i, i to wszyscy wiedzą.
A przebieg jaki jest mniej więcej w samochodzie, pamiętasz czy nie?
A sto sześćdziesiąt coś tysięcy.
Czyli też nie jakiś zabójczy tak naprawdę.
No nie jest zabójczy, ale prawie od początku jeździ na gazie, można powiedzieć, więc, więc, no, więc tutaj było wypalone, wypalone gniazdo i to mocno.
To już wszystko tłumaczy.
Zostały wymienione gniazda.
Nowe prowadnice, nowe zawory, no i planowanie głowicy, tylko tak można powiedzieć pro forma, żeby nie założyć niesplanowanej głowicy.
Ale tutaj auto nie chciało od ciebie odjechać, nie chciało cię opuścić i od samego początku tutaj e, podczas naprawy coś musiało się wydarzyć, tak?
Ale oczywiście, że tak. Po pierwsze, że do Nissana rzeczy chyba trzeba będzie rzeczywiście zamawiać w A S O, bo po hurtowniach można powiedzieć, że jest dużo rzeczy, ale żeby znaleźć wszystko, co potrzebujesz, z kilku hurtowni trzeba było ściągnąć. Kupujesz zestaw uszczelek na górę silnika, brakuje uszczelki.
Czyli nie...
Jednej jakiejś tam. Nagle się okazuje, że jest ta uszczelka dostępna, ale w, w hurtowni, nie na miejscu w Krakowie, tylko trzeba było to zamawiać i przyjechał dopiero po dwudziestu czterech godzinach z innego oddziału.
A akurat bez tej uszczelki nie dało się nic innego pewnie znając życie złożyć, tylko trzeba było czekać na nią.
Dokładnie, <laughs> dokładnie, dokładnie. Rozrząd, tu są łańcuchy, więc wymiana łańcuchów. No łańcuchy są, są zestawy jakiejś firmy X Y Z, yy, nic, nic takiego bardziej można powiedzieć markowego. No to rozrząd też został ściągnięty z Warszawy. Yy, znajomy mi właśnie to zamówił i ściągnął z Warszawy, bo mówi, że montowali rozrządy akurat tej firmy i był kompletny rozrząd z kołami, z wszystkim, a nie same łańcuchy i ślizgi i napinacze.
Tutaj też wracając do tej uszczelki, też ciekawa historia, bo chciałeś być miły dla hurtowni.
No, chciałem być miły dla hurtowni, zamówiłem uszczelkę, której mi brakowało. Uszczelka dziewięć złotych kosztuje, więc żeby już nie gonić kierowcy z, tylko z uszczelką za dziewięć złotych, zamówiłem sobie jeszcze dodatkowe filtry, oleje do następnego samochodu, który miałem robić. No niestety, nieszczęście stało się takie, że właśnie kierowca przywiózł wszystko, tylko nie tą nieszczęsną uszczelkę i zamiast mieć uszczelkę rano, miałem po południu, bo w międzyczasie zaginęło.
No i tak to e, chciałeś być dobry.
Tak, tak, dokładnie tak. No ogólnie, ogólnie z tym samochodem to jest tak, że tu yy, na wtryskach są takie tulejki montażowe, yy, które też są niedostępne jako część zamienna, tylko razem z wtryskiem. Yy, yy, odpalasz internet, zaczynasz tego szukać, okazuje się, że Chińczycy to robią i w Chinach jest. Zestawy naprawcze, ale u nas tego nie ma. Mia, ma to jeden pan, który tym zaczął handlować, bo też szukał tego przeszło dwa miesiące, jak remontował swojego Qashqaia i zaczął to ściągać. No niestety też się okazało, że jak już zadzwoniłem do niego, że tak, wyślę panu dzisiaj, szło pięć dni.
Czyli mm, jeżeli nie byłoby nigdzie poślizgów, tylko wszędzie odbywałoby się to zgodnie z zaplanowanym harmonogramem, to myślę, że z doświadczenia taki remont głowicy demontujesz w poniedziałek, a oddajesz w zasadzie w piątek. Jest to realne, tak?
No wszystko zależy, jak jeszcze szlifiernia jest, ma obłożenie. Nie? No wiadomo, że wszyscy pracują, wszyscy jakoś tam działają, ale średnio trzeba przyjąć, że, że ten tydzień może głowica leżeć na szlifierni. Tu jeszcze był robiony też przekładnia kierownicza, no to też była zdemontowana, była zawieziona do regeneracji.
No, no kupę rzeczy takich, można powiedzieć, pierdół, które zablokowały, powiedzmy, wykonanie tego w terminie.
I tak, albo blokujemy sobie swoje stanowisko, albo wypychamy i wpychamy cały czas auto i zaczynamy wszystko od nowa, czyli od nowa wyciągamy elementy, które są niezłożone, od nowa yy, myślimy, jak to było złożone, no bo wiadomo, jak masz poukładane wszystko, łatwiej nam to potem poskładać, tak? A też nie oszukujmy się, bo nie mamy specjalizacji w danej marce, tylko yy, w różnych, wielu markach i też na pamięć się wszystkiego nie zna, tak?
No to powiem Ci, że hitem tego samochodu jest to, żeby wyciągnąć zbiornik wyrównawczy układu chłodzącego. Ten, to trzeba odkręcić poduszkę silnika.
Ile razy ją wyciągałeś?
Trzy razy ją wyciągałem, bo, bo jeszcze coś, jak już miałem wszystko prawie poskładane, no jeszcze nie miałem kolektora ssącego, ale wszystko już silnik podwieszony, już pięknie przyszło do złożenia układu chłodzenia. Ja nie włożę zbiorniczka, no nie, nie jestem w stanie włożyć zbiorniczka, musiałem ją znowu wykręcać.
A powiedz mi z ciekawości, mierzyłeś kiedyś po robocie kompresję, czy raczej już nie mierzyłeś?
Nie, nie mierzyłem i tu raczej nie będę mierzył, bo, bo mówię, no tu jest problem tego typu, żeby dostać się do świec, to nie dość, że ściągasz tą osłonę, no to jest wszystko przykryte kolektorem ssącym, więc rozbieranie tego wszystkiego, yy, no to jest znowu czas, a tutaj już yy, czasu nie ma, bo klient, klient czeka na ten samochód, bo trochę mu skomplikowało życie yy, brak tego samochodu, bo, bo się nagle okazało, że jednak, jednak mu jest potrzebny, co zawsze wydawało mu się, że, że tak naprawdę to po Krakowie tam się komunikacją miejską porusza, ale teraz miał dużo różnych wyjazdów po Polsce, no i musiał się pożyczać od kogoś samochód.
Brak samochodu, tak. Może tutaj, jak już jesteśmy przy samochodzie, gdzie jest instalacja gazowa, to też pamiętajcie, że o instalację gazową też należy dbać, też należy sprawdzać, też należy regulować, też te świece trzeba wymieniać częściej niż zwykle, bo to nie jest to tylko, że wsadzimy gaz, łotamy kilometry i już nas nic nie obchodzi, tak?
Znaczy, no tak, zgadza się, no ale tutaj akurat w momencie, kiedy tam występowały problemy na początku właśnie z tym wypadaniem zapłonu, tam jakieś spalanie było złe, yy, to to auto było na regulacji gazu. To auto, jak klientowi powiedziałem, słuchaj, jedź do gaziarza, to po prostu jechał do gaziarza, mówi, wiesz co, goście sprawdzili, jest w porządku, gdzieś indziej jest problem. No to wracaliśmy do tematu szukania i, i, i drogą eliminacji zostały wyeliminowane różne usterki. Teraz na przykład, teraz tak, tak, no oczywiście, że zaczynamy od najtańszych rzeczy, czyli to, co jest, no tu, tani, tu na przykład świece nie są tanie, bo cena zakupu świecy to jest sześćdziesiąt złotych.
Te ta-, tymi tańszymi sposobami, tak? Zamiast od razu rzucać najczęściej, tak.
Cztery świece to już się kwota robi. Demontaż, montaż kolektora i, i robią się kwoty, więc, więc też nie można powiedzieć, że takie wszystko jest za darmo, nie?
W każdym razie udało się. Teraz trwają testy. Jeżeli już nie będzie nigdzie nic ciekło, nic się nie będzie działo, będziesz mógł swobodnie sobie już tutaj tą komorę odczyścić, tak?
No dokładnie, no na razie przyjechałem, pierwszy wyjazd właśnie z warsztatu, bo przyjechałem na geometrię, bo najpierw to chodziło sobie na sucho pod warsztatem. Teraz przyjechałem na geometrię, wrócę, wyczyszczę, no i dzwonię do klienta, przywoź pieniądze. <laughs>
<laughs> I tym miłym akcentem kończymy dzisiejszy film. Także widzicie, że opóźnienia też nie są przede wszystkim tylko winy mechanika, ale także z dostępności części, z podwykonawców, którzy tak jak w tym przypadku sprawdzali tą głowicę, naprawiali obróbka,
No to są naczynia powiązane, no to są naczynia powiązane. Mało który warsztat yy, wykonuje, no chyba że się zajmuje tylko i wyłącznie remontami silników.
wszystko.
To ma swoją szlifiernię, mają wszystko swoje, a my korzystamy z usług podwykonawców i w zależności od tego, czy yy, dana firma, z którą współpracujesz, już współpracujesz z nią lata i wsadzi cię gdzieś do początku yy, kolejki, albo cię, tak jak mnie kiedyś potraktował pan, że yy, no nie, akurat u innego szlifierza miałem tak, że czekałem trzy tygodnie na głowicę, bo, bo to frez pękł, bo to coś i, i no i zdarza się, no i zdarzają się takie rzeczy.
Ale to też powiem Ci, no, od ręki. Tutaj jeszcze ja, co tutaj mogę dopowiedzieć, to przyjeżdża auto przykładowo umówione w poniedziałek na robotę i oczywiście w poniedziałek zakładajmy, że bierzemy się za tą robotę, czyli ten demontaż. Na koniec dnia mamy tą głowicę zdemontowaną. Na kolejne dni mamy zapisane inne samochody na inne naprawy. I teraz, który dzień sobie nie zapisywać roboty, żeby wiedzieć, czy ta głowica przyjdzie nam jutro, pojutrze, za trzy dni, czy za cztery, czy za tydzień. Też tutaj wiele rzeczy jest szacowanych, a jak przychodzi nam, no to też musimy to wycyrklować, żeby można było zacząć naprawę, tak?
Znaczy wiesz, do mnie gość zadzwonił, że głowica jest na przykład gotowa, to ja nie byłem w stanie jechać, od razu rzucić wszystkiego, jechać po głowicę, bo już robiłem inny samochód. W związku z czym głowicę też dopiero odebrałem na drugi dzień po południu, więc powiedzmy, że już było doba obsługi. No ja mam...
Skończyć musisz tamto auto, co zacząłeś, bo też nie będziesz stał tydzień i czekał na głowicę, aż przyjedzie, blokował sobie stanowiska, tylko no musiałeś robić coś innego, żeby po prostu zarabiać.
Tak, tak. No niestety, no niestety tak to jest, że musimy cyrklować między samochodami, żeby cały czas była ciągłość pracy. Nie jesteśmy budowlańcami, którzy przychodzą, rzucą narzędzia, kielnie i mówią, przyjdą za tydzień. No, chociaż u nas praca czasami też tak wygląda.
Też tak wygląda. Także w tym odcinku to już wszystko. Dzięki za poświęcony czas i pozdrawiamy. Cześć!
Cześć.